Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest kolejny trzydziesty trzeci już odcinek z gry Far Cry trzy. Musimy teraz przejąć w końcu tutaj ten, ten obóz, tylko zastanawiam się, jak to zrobić. Spróbuję tego, chociaż on ma kamizelkę, tu jest ich... Ale co jest grane? Przecież ja ich wszystkich oznaczyłem ostatnio. No dobra, chyba że... Będzie mnie widział? Nie. Chyba że jak robię... Może klatkę, może psy spuszczę. Czekajcie, bo nie dokończę myśli. Yy, chyba że tak się dzieje, że oznaczenia znikają, jeśli on ma C K M A. I jeśli ja zapisuję i wychodzę z gry. Dobra, spróbujemy. Tylko że ta motorówka mnie denerwuje, znaczy ten ponton motorowy. Tu więcej nic nie ma. Poza rekinami. Czekajcie, spróbuję te psy rozwalić. Widzą mnie? Nie, dobra, psy wyskoczyły. Ło, co tam się działo? Dobra, ale psy rozwalone, tak? Widzi, wi-, zaraz tu przybędą następni z koktajlem Mołotowa. Kolejny. Oj, alarm włączyli. Z prawej strony mi wyjdą. Snajperka. Dobra, przeładujemy. Gdzie jest ta motorówka? Znaczy ten ponton. Nic tam nie widzę. Z tej strony na razie mi nic nie nadchodzi. Powolutku, na spokojnie. I tą wioskę całą przejmiemy. <laughs> Dwóch mnie widzi. Nawet większa, większa ilość niż tylko dwóch. Spokojnie. Dobra, dobra, przeładuj to. Jakiś ogień! Spieprzaj! Bo zginę! Biegusiem, biegusiem. Chol, choroba. Jeszcze żyjesz? Patrzcie, on dalej żyje, ja zaraz naboi nie będę miał. Dobra, dead. Z wody mi nie, przy, nie, nie wyjdą? Nie. Znowu mnie ktoś widzi, tylko nie wiem gdzie. Wow, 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 wow! Widzieliście to? O ty kurwa kondonie. R P G do mnie napieprza, no. Skasowałem go? Tak. A to co to jest? Ten jakieś zapalające? Kolejny, dobra. Tamtego nie ściągłem chyba.
We are coming in from the east.
Nic tu więcej nie widzę. Ogień się rozprzestrzenia. Dobra, są następni. Tamten jest na tej łódce. No właśnie jego. Właśnie jego chcę pierwsze rozwalić. Schowam się tutaj. Wiem, że mnie widzisz, bo ja ciebie też widzę. No i jest dupa. Mam jakąś inną ciekawą broń? No nie, mam to. Cholera. Co mi to pisało po lewej stronie? Nie zauważyłem. On jest cały czas schowany. Cholera. Muszę tam jakoś inaczej do niego podejść. Ale chyba trafiłem go. No dobra, tam go nie ma. Tu jakiś biegnął.
Wow, wow, wow! I znowu się będę palił. Dobra. Żarty się skończyły. Ten obóz będę godzinę przejmował. Dwa odcinki to będzie trwało. Wow, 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 spieprzaj! No i teraz się wszystko będzie paliło. To mnie najbardziej denerwuje. Najbardziej mnie denerwuje, że wszystko się potem pali. Proszę bardzo, mówiłem, wszystko się będzie palić? Spieprzać stąd jak najdalej. Nie wiem, co mam zrobić. Nie, nie będę rozmawiał z Bakiem. Hehehe, niebieska krew. Choroba, choroba. Tam jest kolejny. W tej odległości go chyba nie, nie rozwalę. Dobra, przejdziemy sobie chyba drogą jednak. Wracamy. Da się tam w ogóle wyjść? Da się chyba. Kurczę, kurczę, no zdenerwowała mnie ta baza. Oni są coraz trudniejsi, no i tyle. Mam nadzieję, że mi się to uda. Świnie. Ale to nie są dzikie świnie z Afryki. Spróbuję was jakoś wziąć sposobem. No, zaraz wam się pokażę. Tylko myślę, że tutaj na drodze są kolejni z was. Ale to za bardzo na bezczelnego będę chciał wejść. Posiłki. Jeden. Znowu R P G. Dostał. Dobra, R P G chyba dostał. Trochę do tyłu, dobra. Gdzie mnie ktoś najebuje? Tak myślałem, że oni z drogą, drogą też będą do mnie przychodzić. Trochę to będzie trwało, ale mi się to podoba.
Tu jest na dole jakiś. Dobra, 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 dobra. O kurde. Tam jest jeszcze jeden. I to nie koniec. Tu się coraz więcej pali tego pola. Nienawidzę tego ognia. Kurde, naprawdę go nie lubię. Dobra, przejdźmy sobie teraz tędy dalej jeszcze. Tędy się mnie nie spodziewają. Dobra. Z której strony? Przeładuję sobie. To jest jakiś dupny ich obóz, kurde. To jest jakiś mega obóz. Wiem, że tam w krzakach siedzisz. Gdzie jest kolejny? Tam. Kurde, gorzej jak ja wszystkie naboje stracę, a wyskoczą mi ich robokopy. To będzie lipa. Widziałem cię. Tam jest następny. Oni, oni przyjeżdżają tymi pontonami. Czy przyjeżdżają? Przypływają. Jakoś mnie ogłuszył, nie wiem dlaczego. Dobra, trochę sobie uciekniemy. No i dobrze zrobiłem. Spróbuję do nich normalnie wejść, do obozu, głównym wejściem, główną bramą. Bo już mnie to za bardzo wkurza. Tylko że tu wszystko płonie. No dobra, obejdziemy jeszcze kawałek. Mógłbym teoretycznie samochodem tam wjechać, ale... Trochę w złym miejscu jestem ustawiony, widzę to. Dobra, dobra, z R P G tylko do mnie nie ładujcie. O, te ma R P G! Nie zdążyłeś! A ja nie mam naboi. No dobra.
Chłopce, chłopce, do kogo ty autem chcesz jechać? Szybko! Bo mi ucieknie! Czemu go nie mogę trafić? Nie wiem, co jest grane, że go nie mogę trafić. Co on odpierdala w ogóle? Dobra. Sam się przejechał. Wchodzimy do obozu. Alarm trzeba rozwalić, wtedy na pewno już nic nie będzie. Da się tu wejść? Nie da się! Kurde, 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 bo mi obejdą! Przeładowanie. Nie, nie będę wychodził już z obozu. Tu jest kolejny alarm. Wiedziałem, że mnie zobaczy. I co, teraz by się przydał granat, a ja nie mam, nie wiem, gdzie są granaty, no i to jest to. Nie wiem, gdzie się granatami rzuca. Yy, dobra, już wiem. To teraz poczekajcie, dziewczynki. O kurwa, odbiło się od tego słupa. Dalej źle? I pięknie. Obóz przejęty. Jest! Nie wiem, dlaczego taki problem mi to stworzyło. Nieważne, ważne, że przejęte. Nie przejedźcie mnie tylko, bo wy takie głupie czasami akcje odpierdalacie. Ej, co ja zrobiłem? Przecież nie o to mi chodziło.
We will repel anyone who tries to take this outpost.
Got the bullets. Nothing to be afraid of.
Nowe zadanie w tej okolicy podjęło się... Mam to gdzieś, ja chcę ich karabiny pozbierać. I takie tam. Ja, tylko że oni tutaj żadnych karabinów nie pozostawiali, no dobra.
Pirates. They're scum.
Tu coś jest? Ja, dupa. No dobra, nieważne. Mniejsza z tym. Kupię sobie naboje. Bo mogę, bo mam hajs. <laughs> Ważne, że kolejny obóz jest przejęty i to jest dla mnie najważniejsze. O, tu mamy laptopa. I kolejna karta, która już? No, czyli połowę kart już jest za mną.
Eee, amunicja kupujemy oczywiście. Za ile? No trochę dużo, ale dobra. Szybka sprzedaż. A, cztery kółka i tak jeszcze mam. Dobra, wychodzimy i musimy się zdecydować, co będziemy robić dalej. Mapa w takim, w tym celu. Tu jest kolejne obozowisko i kolejny maszt. A to co to jest za domek? O kurwa, tego jeszcze jest dużo. Czekajcie, gdzie ja mam iść do... O kurde, aż tam, do baka. Eee, wiecie co, ja sobie jeszcze... Ja sobie jeszcze... Hmm, chyba... To przejmę. Mm, również maszt odblokuję i dopiero pójdę potem do, bak do baka. Tak się mi coś wydaje, bo to jest blisko. Dobra, bierzemy auto. Ale tamto, bo tam było jedno jeszcze.
We're not done yet. Can you help out with the items on the bulletin board?
Chociaż dobra, po co ja mam brać inne? Wezmę sobie wasz samochód.
We have the outpost, but your work isn't done. Check out the bulletin board.
Odsuwać się z tyłu, bo ja nie widzę. Na pewno mam tutaj jechać? Ta. I teraz tutaj chyba, chyba, chyba. Dokładnie. I tu jacyś wrogowie na pewno już będą zaraz. Bo nie chce mi się wierzyć, że nie. Tak, bo to już jest za chwilę ich terytorium. Od lewej strony jest baza. Przejedźmy sobie jak najdalej. Tylko nie spadnijmy. Czekajcie, wysiądę sobie. Tam jest. Tam jest chyba ich posterunek. Jeden załatwiony, drugi się kitra. Nie, chyba też załatwiony. Nie, to taki przyczółek tylko mieli. Zobaczymy sobie z góry wszystko. Wow! I to jest ich? Nie, to jest tam gdzieś.
No dokładnie. Czyli jednak z tej góry muszę, znaczy z tej góry, z kamienia muszę zejść. Nie chcę od was nic. Chcę tylko amunic-, amunic-, amunicjon. Amunicjon. Pobiegniemy sobie drogą i zobaczymy za chwilę, w jakiej sytuacji jesteśmy. Dobra, tu jest obóz. obóz. Przejdziemy sobie jak najwyżej. Co tam jest? O, myślałem, że trzy tygrysy. Tak mi to głupio dziwnie wyglądało, więc... Dobra, debeściaki. Ten obóz przejmiemy sobie już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę. Nie zapominajcie również o swojej sob-, y, o swoim komentarzu. A jeśli nie jesteś debeściakiem, nie jesteś jeszcze moim widzem, zachęcam do subskrypcji mojego kanału oraz lajkowania fanpage'a na Facebooku. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi seriami, z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa!